Cześć wszystkim, tu znowu ja, Żenia, i dzisiaj razem z Dobro Dobro zmienimy Wasze podejście do kawy. Nie przekonują Was kawy klasyczne, a może w ogóle nie jesteście miłośnikami kawy? Obiecuję, że ten filmik to zmieni. Dzisiaj zaprezentuję jeden z najlepszych firmowych przepisów Dobro Dobro Cafe. Będzie to kawa, która jest najbardziej lubiana przez naszych klientów, e, ponieważ jest nie tylko dobra w smaku, ale również proces przygotowania zawiera prawdziwy show. Napój, o którym mówię, to kawa pieczona. Taka kawowa wersja creme brulee od Dobro Dobro. Podczas przygotowania na powierzchni kawy powstaje chrupiąca warstwa, a sam napój ma łagodny posmak karmelu. Czy jesteś gotowy poznać kawę pieczoną od kuchni? Dobra, to zaczynamy. Ok, przechodzimy do praktyki. Przygotowanie naszej kawy pieczonej zaczniemy od wstawiania podwójnej porcji espresso. Mielimy kawę, ubijamy i nastawiamy nasze espresso. Czas ekstrakcji espresso powinien wynosić około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu sekund. Następnie w międzyczasie możemy dodać syrop, który też jest głównym składnikiem naszej kawy. E, dodajemy około dziesięć mililitrów syropu karmelowego do szklanki. Ok. Espresso już gotowe. Również wlewamy go do szklanki i delikatnie mieszamy. Następnym krokiem będzie pienienie mleka. Mleko podgrzewamy do temperatury około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Dlaczego? E, taka temperatura pozwala na uzyskanie naturalnej słodyczy mlecznej oraz aksamitnej, delikatnej konsystencji mleka. Mleko spienione. Teraz wlewamy go do kawy. Mamy to. Ok, i teraz następuje bardzo ważny moment. Górę naszej kawy posypujemy cukrem waniliowym i przechodzimy do show. Podpalamy. W taki sposób pieczemy kawę do uzyskania brązowego kożucha na wierzchu. I voilà, kawa pieczona. Proszę bardzo. A teraz przyznaj się, że też się zakochałeś w kawie pieczonej. Czekamy na Ciebie w każdej kawiarni Dobro Dobro Cafe. Zobaczysz to na własne oczy. Do zobaczenia.